Siemanko, widzowie, zostawcie lajka, suba z dzwonem. Teraz się zorientowałem, że mamy już dwunastego lipca. No to wiadomo, co się dzisiaj kończy, nie? Koniec maratona. No to tak. To może tutaj. K. Hmm, może to też. Ja. Ja tu kapslokiem piszę. Okej. Okej. No to tak się prezentuje kalendarz. No dobra, papatki, bo już pierwsza w nocy.